Dzień dobry, witam w środę. Dzisiaj poruszymy sobie temat ciekawy, popularny ostatnio. Tak więc powiem Wam na temat zimnych pryszniców kilka słów, jak je brać, jak zacząć i jakich błędów unikać. Jako że aktualnie biorę prysznice już gdzieś tak ponad czterysta dni, z tego co liczyłem, to już tam coś w tym temacie wiem, tak więc mogę się z chęcią podzielić tym, co już się dowiedziałem, tak abyście mieli łatwiej. Tak więc lecimy z tematem. I przechodzimy sobie od razu do konkretów. Pierwszy mój błąd i zarazem pierwsza porada to przede wszystkim, biorąc zimne prysznice, zapomnij o Twoim ego. Nie chodzi o to, aby nagle, jeśli nigdy ich nie brałeś wcześniej, jutro wejść pod maksymalnie zimny prysznic i wytrzymać tam kilka minut, bo nie tędy droga. Przede wszystkim ego zostaje z tyłu, a my zaczynamy sobie stopniowo coraz większą ekspozycję na zimne prysznice serwować. Tak więc zaczynasz sobie na przykład od sekund piętnastu, potem zaczynasz sobie od dwudziestu pięciu i tak stopniowo starasz się zwiększać długość Twojego prysznica, tak żeby gdzieś tam z czasem dojść do około dwóch do nawet trzech minut. Natomiast staramy się unikać tego, aby od razu maksymalnie zaczynać z takiej grubej rury, bo to z reguły się nie sprawdza. Druga sprawa, która się może przydać, to połącz sobie prysznice ciepłe i zimne. Każdego dnia normalnie bierzesz prysznic ciepły, jak zawsze, chyba, mam nadzieję. I dopiero potem dajesz sobie po Twoim normalnym prysznicu troszkę wodę chłodniejszą, nie na maksa od razu, tak załóżmy na połowę tego, co masz, tak aby gdzieś tam powoli się do tego zimna przyzwyczaić i nie robić tego od razu znowu tak z takim wielkim ego, że ja mogę, jestem twardy i dam radę, bo to się nie sprawdzi. I rzecz trzecia to na samym początku tak naprawdę w ogóle nie musisz moczyć głowy. E, zaczynaj sobie stopniowo, kiedy woda już leci, najpierw sobie troszkę zamocz ręce, potem dopiero nogi, a dopiero potem wejdź cały, bo pamiętam, że miałem takie przypadki, że na starcie stawałem pod tym prysznicem, puszczałem wodę maksymalnie zimną, no i był taki troszkę szok, nie było to zbyt przyjemne, a jednak dążymy do tego, żeby z czasem dla nas było to przyjemne, aby pod tą zimną wodą uspokoić oddech, wyluzować się i poczuć się naprawdę przyjemnie. Więc tutaj na samym początku taki mocny szok od razu, że polewamy całą twarz, całe ciało zimną wodą, może także się nie sprawdzić.
I kolejna sprawa, która u mnie się mega fajnie sprawdziła, to zanim wchodzę w ogóle do zimnej wody, biorę sobie tak minimum trzydzieści takich głębokich, bardzo mocnych oddechów i wtedy, kiedy wchodzę pod zimną wodę, nie ma tego, że opuszczam, jest, jest takie nagle, <gasps> że mnie totalnie zatyka, tylko ze spokojem jestem w stanie sobie oddech upanować, uspokoić i oddychać równo. A jakby nie patrzeć, takie to zjawisko, kiedy nas zatyka, jest naprawdę nieprzyjemne i wiele osób się tego boi. Stąd te trzydzieści oddechów takich głębokich przed wejściem do zimnej wody naprawdę zrobi robotę. I kolejna sprawa ważna, jak dla mnie, to przede wszystkim staraj się zawsze słuchać swojego ciała, bo ono wie, co dla Ciebie będzie najlepsze. Tutaj mam na myśli, aby jednak nie myśleć w kategoriach tego, że każdego dnia musisz być pod tą wodą dłużej. Tak na przykład jak to jest w treningu siłowym, że musimy każdą jednostkę robić troszkę cięższą, tylko na pewno będą dni lepsze, dni gorsze i nie chodzi o to, żeby każdego dnia stać tam ile się da, ale żeby chociaż na tą chwilę do tej wody wejść i w chwili, kiedy poczujesz, że już tego dnia jest dosyć, to po prostu sobie odpuść, bo to będzie o wiele lepsze niż takie znowu gdzieś tam podążanie za swoim ego, że ty jednak może jesteś twardy, więc dasz radę. Z czasem naprawdę twoje ciało za to ci podziękuje, a efekty tych pryszniców będą o wiele, wiele lepsze. Dobra, i to chyba wszystko, jeśli chodzi o zimny prysznic. Jakby nie patrzeć, temat nie jest jakoś wybitnie skomplikowany i nie potrzeba tutaj nagrywać dwugodzinnego filmu, aby to wszystko wyjaśnić. Pamiętajmy, zaczynamy sobie stopniowo, powoli i z czasem po prostu dajemy sobie coraz większy bodziec w postaci zimna i to zrobi robotę. Oczywiście osoby, które mają problemy zdrowotne, na przykład problemy z sercem czy z układem krwionośnym, powinny uważać. E, warto w takim przypadku iść do lekarza, zapytać się, czy to w ogóle dla nas będzie bezpieczne, czy nie. Natomiast cała reszta może startować już nawet jutro i będzie wszystko dobrze. E, na dzisiaj tyle w tym vlogu. Dziękuję bardzo i widzimy się oczywiście jutro. Pozdrawiam.